Jest nowy zastępca Waldemara Żurka o nazwisku Pałka.
Nie no, ja się nie śmieję z nazwiska, żebyście Państwo nie myśleli.
Żurek jest drwalem, jak pani Sznepf o nim mówiła, że <laughs> wióry mają lecieć, a pani Sznepf mówiła, że Żurek jest drwalem i teraz drwal poszukał pałki.
Każdy się nazywa jak nazywa, ale Żurek i Pałka to rzeczywiście duet.
Aż przyszedł prawdziwy drwal i prawdziwy sędzia i przedziera się przez te prawne chaszcze.
I ten drwal opublikował mema, którego chciałem zaprezentować tobie, Przemku, bo ty chyba nie widziałeś tego mema jeszcze.
Nie widziałem.
Jak wpisuję Żurek, to nie wiem, czy się wyświetli zupa czy minister. Chwila, moment. O, sam Żurek udostępnił takiego. Jak oceniasz to, że Żurek uważa, że wprowadzi porządek?
Nie no, każdy ma jakieś swoje wizje, projekcje, natomiast on przekroczył wszystkie granice, te projekcje jego są całkowicie poza jakimikolwiek granicami. Znaczy, nawet rozmawiałem chyba w niedzielę u redaktora Kłeczka z panem doktorem Kusznierukiem z Nowej Lewicy, który sam stwierdził, że Żurek, prezentując założenia do tak zwanej ustawy praworządnościowej, przeszedł sam siebie. No więc jeśli już nawet koalicjant z 13 grudnia mówi, że Żurek to, co prezentuje, jest sprzeczne nawet z orzecznictwem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej i przeszedł sam siebie, no więc no, co ja mogę dodać tylko.
No mamy kolejną informację o bezczelnym łamaniu prawa przez Żurka, czyli znowu nieliczenie się z ustawą, tak jak mieliśmy do czynienia z kwestią związaną z losowaniem sędziów i próbą przez rozporządzenie usunięcia de facto ustawy. Tak samo w tym tygodniu dowiedzieliśmy się, że Żurek pozwala na niepublikowanie oświadczeń majątkowych prokuratorów, żeby nie była i przejrzystość, transparentność, żeby Polacy nie wiedzieli po pierwsze, jakie mają składniki majątkowe prokuratorzy, ale też w jakich stowarzyszeniach zasiadają, bo to było istotne, my to wprowadziliśmy, żebyśmy wiedzieli, czy dany prokurator jest politycznie zaangażowany, czy nie.
Totalna samowolka, już dawno prawo nie obowiązuje w Ministerstwie Sprawiedliwości. Dzisiaj mamy w ogóle rocznicę wejścia w życie Konstytucji. 28 lat temu weszła w życie Konstytucja, 17 października 1997 roku, ale oni tej konstytucji w ogóle nie widzą, nie przestrzegają. I to jest kolejny dowód na to, ten brak publikacji oświadczeń majątkowych prokuratorów. Ale co innego w tym tygodniu mnie uderzyło, słuchajcie, no to jest kwestia zastraszania przez Żurka sędziów, tych, którzy są powołani przez pana prezydenta Andrzeja Dudę i przez teraz pana prezydenta Karola Nawrockiego. No i widzieliśmy, jak Karol Nawrocki powołuje nowych sędziów.
Też w tym tygodniu.
Nie wiem, czy widzieliście ich twarze. Młodzi ludzie, którzy nie mają nic wspólnego z polityką. Nie wiem, czy w ogóle chodzą na głosowania. Jak chodzą, to nie wiem, na kogo głosują. Pewnie w większości nie na nas.
Tak.
Natomiast otrzymują powołanie od prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wybranego w demokratycznych wyborach i są już z gruntu neosędziami. Ci ludzie, którzy skończyli UW, UJ, KUL, Gdański, Uniwersytet Warszawski. Skończyli aplikację, złożyli egzamin sędziowski pozytywnie, zostali powołani przez prezydenta, a Żurek im mówi, pamiętaj no sędzio, żebyś nie był zaskoczony, nie możesz orzekać, bo oddasz pieniądze. Jak on traktuje tych młodych ludzi? To już jest 3,5 tysiąca młodych ludzi, kompletnie Bogu ducha winnych, jeśli chodzi o jakiekolwiek działalność polityczną i traktowani są jak, przepraszam, za przeproszeniem, popychadło jakieś. No to jest dramat. Dlaczego rodzice, dlaczego rodziny nie protestują przeciwko temu zamachowi?
Ale no właśnie, ale to jest zatrważające, że sędziowie, którzy ślubują w swojej rocie, w swojej przysiędze, że będą podlegać ustawom i konstytucji, pozwalają na takie traktowanie tej ustawy i konstytucji.
Wszyscy siedzą cicho, no. Dokładnie.
To jest tak, jakby żołnierz w godzinie W nie był gotowy na stanięcie w obronie swojej ojczyzny. No po to jest powołany żołnierz, żeby bronić ojczyzny i po to jest sędzia, żeby bronić ustawy i konstytucji.
Dokładnie tak.
Gdzie są ci sędziowie? Jest jeden fajny przykład porządnego sędziego, prezesa Sądu Rejonowego w Żorach, nie wiem, czy słyszeli o tym przypadku. Sędzia, prezes sądu powiedział, że nie będzie stosował się do wytycznych Żurka, jeśli chodzi o losowanie sędziów. Czyli będzie stosował ustawę, która wymaga od szefów sądów losowania sędziów. Żurek chce to zawieszać.
No ale ja to zrobię teraz coś innego, odwrotnego całkowicie. Nie będę straszył ani prezesów sądów, ani sędziów, ale powiem tylko tyle. Nie da się rozporządzeniem wykonawczym unieważnić ustawy, która jest opublikowana w Dzienniku Ustaw i obowiązuje, a skoro Konstytucja nakazuje sędziom podleganie Konstytucji i ustawom, nie rozporządzeniom, a rozporządzenie nie jest aktem samoistnym, to każdy, kto będzie wykonywał rozporządzenie Żurka, a nie będzie wykonywał ustawy, zaciąga na siebie odpowiedzialność.
Przyjdzie mu odpowiedzieć. No, takie są czasy. Trudno. No, tak jak dlatego przywołuję żołnierza, bo większość żołnierzy nie sądzi, że będzie wojna.
Żebyście nie mówili, że nie mówiłem.
Jakby są w wojsku i nie myślą, że będzie wojna.
No tak.
Tak samo większość sędziów nie spodziewała się, że dojdzie do tak jawnego łamania przepisów konstytucji i ustaw, że trzeba będzie się opowiedzieć. Albo jesteś za praworządnością, albo po prostu jesteś za politycznym wykonywaniem.
Ale to też chcę ci powiedzieć, że rozmawiam bardzo często z sędziami, bo taki jest mój też zawód prawnika, akademika. I mówią mi sędziowie, ci z tej grupy, którą ci od podziałów nazywają paleosędziami, że mają dosyć. I jest w moim przekonaniu, tak jest w prokuraturze i w sądownictwie, że 90% tych sędziów i prokuratorów ma dosyć dzielenia ich na takich czy innych. Stąd też Giertych musiał kłamać w mediach, że prokuratorzy muszą i sędziowie widzieć perspektywę dłuższą niż 2 lata, bo on jest spokojny o wynik wyborów.
Mi się wydaje, że my jesteśmy na pełnej ścieżce i tak patrzę na tę sytuację polityczną, na słabnięcie Konfederacji lekkie. Jesteśmy na pełnej ścieżce, żeby wygrać następne wybory parlamentarne.
Gazeta Wyborcza napisała, że dostał odszkodowanie za to, że Centralne Biuro Antykorupcyjne weszło i przeszukało jego dom, więc są też sędziowie tacy jak Tuleja, którzy tutaj będzie zaprezentowany filmik, obrażają po prostu nowo wybranego prezydenta z największym przecież mandatem demokratycznym.
Czy jak można zarabiać? Da się, no.
Liczby słabo przemawiają do wyobraźni. Jak mówię 3 miliardy złotych, to pewnie na Karolu Nawrockim nie robi to żadnego wrażenia. Może łatwiej sobie zwizualizować, ile na przykład snusa, jaką górę można kupić za 3 miliardy złotych. Więc mogę tylko apelować Do lokatora Pałacu Prezydenckiego, żeby jednak szukał kompromisu z panem ministrem Żurkiem i żeby próbowali coś wspólnie zrobić, zwłaszcza że pan minister Żurek ma gotowe projekty ustaw.
Myśli pan, że to jest możliwe, czy to jest taka kurtuazja?
I taki Tuleja wychodzi i uważa, że ma prawo po prostu sobie obrażać prezydenta.
No nie zdążyliśmy dokończyć porządku w wymiarze sprawiedliwości wtedy, kiedy rządziliśmy. Przerwała nam to wojna. Myślę, że bylibyśmy dużo dalej. Ale jak wrócimy do władzy, to to będzie pierwsza rzecz.
Bo sędziowie zapominają niestety, to jest chyba artykuł 4 Konstytucji, że władza zwierzchnia należy do narodu.
Do narodu, tak. Artykuł 4.
I oni o tym zapominają. Oni są jedną z władz. My jesteśmy władzą ustawodawczą, jest władza wykonawcza, do której między innymi należy prezydent.
Tak. Tak jest.
Tutaj pewnie pan Józef Faciak, poseł Platformy, miałby problem, bo znana jest jego wiedza z elementarnej wiedzy o społeczeństwie.
Więc to jest taka celowana praca domowa.
Sprawdzę, czy pan poseł pracę domową odrobił, bo niedawno podczas jednej z rozmów pewnie pan poseł to pamięta, nie potrafił pan wskazać, kto władzę wykonawczą w Polsce sprawuje.
Ojej.
Domyślam się, że tę pracę domową pan poseł odrobił i zajrzał do Konstytucji Rzeczypospolitej.
Tak.
Czyli kto sprawuje tę władzę wykonawczą, panie pośle?
No oczywiście, że prezydent i Sejm.
Panie pośle, no litości Boże, naprawdę raz pan na tym wpadł i nawet nie dowiedział się pan, kto sprawuje władzę wykonawczą?
<laughs> No i widzi pan. No jak najbardziej, panie redaktorze, jak najbardziej tak.
No to kto w końcu?
Prezydent i Sejm i Senat.
Prezydent i? Nie, panie pośle, pan nie ma władzy wykonawczej. Naprawdę.
Jezus, ustawodawczą. O nie, to tutaj wpadłem, to tutaj wpadłem.
Brawo. No potężnie, panie pośle. No i druga wpadka na tym samym.
O, i będzie już będzie śmiech.
No litości.
No, przepraszam bardzo.
Czyli kto w takim razie ma tę władzę wykonawczą? Ojejku, panie pośle, dramat, no naprawdę.
A!
Ale no jak można? Pan naprawdę nie zajrzał po tym, jak pół Twittera się z pana śmiało, że pan nie wie, kto sprawuje władzę wykonawczą i pan nie zajrzał do konstytucji?
Nie, zajrzałem i byłem nawet gotów. No i znowu się będzie śmiało. Znowu się będzie śmiało pół. Znaczy, tak.
Teraz to już cały, panie pośle, bo to naprawdę nagana jakaś się należy i jedynka.
No i trzecia władza sądownicza. I te władze mają się równoważyć.
I w związku z tym, że tego nie dostrzegają i nie dostrzegają, bo byli tak uczeni przez swoich postkomunistycznych i komunistycznych patronów, że niezawisłość oznacza niezależność od wszystkiego. Nie. Opacznie rozumieją również niezawisłość. Niezawisłość to jest kwestia nie tylko uprawnienia sędziego i przywileju, ale również jego zadania, a nie kwestia całkowitej bezkarności i dowolności w orzekaniu.
To prawda, ale przeraża mnie to, gdzie zabrnęliśmy. Było wspomniana wypowiedź prezydenta Nawrockiego. Na szczęście te wybory były między innymi właśnie dotyczyły kształtu tego, w jakim kierunku będzie zmierzał wymiar sprawiedliwości.
No, tak.
I teraz chciałbym Państwu zaprezentować bardzo mocne wystąpienie prezydenta Nawrockiego podczas wręczania właśnie nominacji sędziowskich. I zapraszam do kolejnych odcinków, do oglądania. Pozdrawiamy z Sejmu razem z posłem Czarnkiem.
Wszystkiego dobrego.
Chcę Państwa przekonać, że prezydent Rzeczpospolitej, ja osobiście, analizując obecną sytuację, będę w sposób jednoznaczny dążył do tego, aby rozwiązać wszystkie Kwestię polskiego ustroju i wymiaru sprawiedliwości, bo nie godzę się na to, aby prawo było czytane przez polityków tak, jak oni je sobie wyobrażają. Bo to nie jest zapowiedź prawa, a jest to zapowiedź zwykłego bezprawia. Bo prawo jest jedno i konstytucja jest jedna. I jeśli ktoś mówi, że będziemy stosować prawo tak, jak nam się wydaje, to zwiastuje bezprawie, na które nigdy się nie zgodzę. A tak to już jest w naszym życiu, w świecie dobrym i w świecie złym, że zawsze na początku jest słowo, a po słowie są dopiero czyny. Nie zgodzę się nigdy na to, by segregować sędziów na neosędziów i paleosędziów. Sędziami są ci, zgodnie z Konstytucją Rzeczpospolitej Polskiej, których nominuje każdy kolejny prezydent Rzeczpospolitej. A więc proszę was, żebyście nigdy, drodzy państwo, nie dali sobie wmówić, że wśród sędziów są jakiekolwiek kategorie neo- i paleosędziów. To nie funkcjonuje. Tego nie ma i na to się nigdy nie zgodzimy.